Siema, jestem taki rozszerzony, ale dziś zrobimy Nie przestrasz się challenge. Wiem, zrobiło to pół YouTube'a, jak nie więcej. Żywię się resztkami, jak widzicie ten tytuł. Czekajcie, bo to jest troszeczkę. O, teraz. Żywię się resztkami, coś to jest takie ten, ale no sorry. Teraz włączę wam. Nie, słyszycie dźwięk z gry. I będziecie widzieć moją prawdziwą reakcję. Obejrzałem dosłownie do tego momentu film. O, do tego gdzieś 6 sekund. I teraz oglądajmy. Jeżeli jesteś słaby psychicznie, kliknij. Zabierz mnie stąd. Nie, nie będę klikał. Jakaś babka. Jezu. I to. Jezu. To jest moja prawdziwa reakcja, bez kitu. Dobra, oglądajmy dalej. Czekajcie, bo trochę za głośno to jednak jest. O. Nie, no jeden jednak jest. Kolejny film. Wtedy to się naprawdę obsrałem. No i przegrałem challenge! Z kolei. Dupa, przegrałem. W pierwszym już nagraniu. Też ciężko się tego nie przestraszyć. Jezus! <laughs> Co to ma być? Dobra, o. Aha, ona sobie wywołuje tutaj. Okej, zgasło, zapaliło się. Stamtąd się dym. Światło jej mryga. Dupnij coś na ryj. A, jednak nie. Jednak nie dupnie. Krzesełko. Buja się. No tego się nie dało przestraszyć. Umówmy się, nie dało się przestraszyć. O. A to jest taki krótki, obejrzymy jeszcze jeden filmik. Okej. To jest śmieszne?
No aha, czekajcie, to jest koniec, czy to nie jest koniec? To jest koniec. To co, obejrzymy jeszcze jeden filmik. Czemu napisałem? To nie ja napisałem challenge jak coś. Tylko pisze się... Tak się pisze. Nie wiem, chyba tak. Spróbuj się nie zaśmiać. 2, kompilacja. Spróbuj się nie zesrać ze śmiechu. No żywię się resztkami, jakby nie patrzeć. Spróbuj się przestraszyć 01. To to oglądaliśmy. Nagrania, które przestraszą 99% z was. No niestety oglądałem to też kiedyś na innym w ogóle komputerze. Noc w domu strachu, właśnie, które prawie nie mogą ci pokazać. Dlaczego niby? Spróbuj się przestraszyć 2. Lud. A, to ktoś nagrywał, kto to jest? A, jakiś Gracek. 20 nagrań potworów, które obejrzą tylko odważni. Nexu, no to raczej nie. Weronika Kasper kupił kastet. No czemu nie? No i tutaj dupa, już nie ma takich filmów chyba, że są. Spróbuj się nie zaśmiać, nie dasz rady na mega kompilację. Wstrzymaj psychicznie challenge. To ewentualnie jeszcze nagramy teraz, spróbuj się nie zaśmiać. Bo to jest troszeczkę popularniejsze. To możemy obejrzeć, czemu nie? Fapek? Okej. Widzieliśmy to, oczywiście, to jest klasyk klasyków. Ale czekajcie. Teraz tak to logicznie pomyślmy. Chłop wyważył drzwi. No dobra, to jakby spoko, ale chodzi o konsekwencje później, które musiał ponieść za to. Kto to w ogóle nagrywał? To było jakieś wstawione? Bo to ktoś nagrywał z boku. O, jak widzicie, to było nagranie z boku. O, widzicie, ktoś nagrywał, albo nauczyciel specjalnie to może było. Nie no, ale no, to dziwne było. Wygląda troszeczkę jak moja klasa, tak bez kitu. Jak moja szkoła, bo to jest takie okno też. Nie no, tego się nie da przegrać. Kamienna twarz.
To jest napad!
Aha, okej. Okej. Jak ktoś tam się zmieścił i czy to jedzie w ogóle? Pomyślcie o tym.
Kobieta nadal jest wstrząśnięta zachowaniem ucznia.
Kto zamknął te drzwi? Czy to jest kolejny horror? Jak tak, to ja się wypisuję.
Cię widzieć w szkole. Masz mi coś do powiedzenia?
Nic pani nie mam do powiedzenia.
A ja tak. Po pierwsze, przygotujesz mi listę wszystkich uczniów, którym pożyczałeś pieniądze. Po drugie, zwrócisz wszystkie odsetki, które od nich dostałeś, tak?
Wal się.
O, dobrze.
Słucham? Wal się po prostu, wal się.
Thug Life, tak. Okej, piesek. Gość chyba dostał jakieś padaczki, jakiegoś kurna epilepsja. Czekajcie. Jakbym miał z czego zadzwonić, to bym zadzwonił. Gdzieś miałem, pamiętam w poprzednich odcinkach wyrzucałem tą telefon, ale nie wiem, gdzie on jest. I bez kitu to on wygląda jak ja siedząc na kiblu i próbując się wysrać. To nie było zaśmianie się, to było parsknięcie, takie cringe'owe chyba. I jeszcze mama z tyłu, patrząca się w obiektyw i patrząca, co on odpieprza. Co to jest, no? On tam w ogóle pluje na koszulkę sobie, Jezus, odłóżcie jedzenie. A on nie wie, że tam jest jego mama, tak? Tak, czy nie?
No, synku, nie dotykaj kaktusa. Jesteś trupem.
Koza. Wczuj się w beat. To jest na pewno jakiś Photoshop, jakiś Photoshop, jakiś kurna inny program do montażu. Doceniam za montaż. Którego to było roku w ogóle nagrywane? To 2018, no. Tak myślałem właśnie.
Sorry za epilepsję na kamerce, no ale sorry. Chciałem, żeby był klimatycznie do horroru, ale no coś nie pykło, bo krótkie to było. Ale ten pierwszy filmik to mnie obsrał. I nie to, że się teraz śmieję z Delete Windows, tylko z tego, że się obsrałem takiego czegoś. Czego zazwyczaj... Jak oglądam jakieś horrory czy coś, to szczerze wam mówię, zależy jaki jest horror. Czasami się boję, czasami się nie boję. Czasami się śmieję. Tak po prostu. No dobra, oglądajmy dalej. Aha, nie wiem, co oni powiedzieli tak w ogóle. A, chciałem... Wyszło im, ale szafa już im nie wyszła. Oj, szafa im nie wyszła. Jezus, jak oni musieli mieć przesrane później, to jest szok. No dobra. Zobaczcie, że filmik trwa 10 minut, to będziemy jeszcze jeden filmik. Spróbuj się nie zaśmiać. Spróbuj się nie zaśmiać. Spróbuj się nie zaśmiać. Challenge hard, okej.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ja się nie śmieję. Ja się nie śmieję, ja jestem zażenowany.
Let me show you Uranus, okay?
Zjeżdżalnia.
Right there. You see it? You see it?
That was my anus.
Really can't stay, baby, it's cold outside.
Ale co to za filtr? Bo jestem ciekaw. Bo tego tak nie widzicie, ja to widzę w rozszerzeniu.
I've got to go away, baby, it's cold.
Butterfly Bentley.
Jerry?
To jest 1700 pikseli? 1800? Nie. 1020.
Jerry?
Jerry.
I want you to fuck me, Jerry! Fuck me!
Jezu, kogut z padaczką. Czekajcie, ściszę.
We shall never surrender!
Why don't we just relax and turn on the radio? Would you like ham or
Start sneezing.
To jest talent.
Oła. Myślę, że się skończyła też jeszcze 3 minuty. Widziałem ten filmik i pierwszy raz jak go zobaczyłem, to tak wybuchłem śmiechem, że szok. Ale teraz to chyba nie. A co mi się to jakoś porozkręca, żeby to nagrać? Czy tak po prostu? Bo nie wiem. Też patrz na OBS-a tak w ogóle. Tak, żeby nie było, że się nie patrzę na OBS, tylko patrz, tutaj mam OBS-a. O! Ktoś stracił parasol. Żegnaj. Postawcie znicz dla parasola. Nie wiem czemu.
Hey, that's my money.
To jest jej pieniądz. Jezu. Już sam się zdygałem troszkę.
Я сегодня тебе принес ни букет из пышных роз, ни тюльпаны и не лилии, а всего лишь петунии.
Nie. I jeszcze musi pewno być takie pła, ten montaż, nie? Ale nie ma. Szkoda. Zwinął się, no. Oj. Ojej, ojej.
I'm going to sing Cher Lloyd by Cher Lloyd O by Becky G, right? And don't forget all the children we got into.
Why does somebody not know how to flush a toilet after they've had a shit?
What do you mean?
Well, it was fucking one of yous. Disgusting!
To ja nagrywałem głupie filmy na YouTube'a, jak widzieliście w poprzednich odcinkach z komentowania. Ale czegoś takiego, żeby rzucić na YouTube'a, to ja sobie nie wyobrażam.
Oh my god.
Albo czegoś takiego, no to...
I think I found my berries. Not my berries. Oh my god, guys, found my berries. I'm just kidding. I don't know where they are. Oh my god. I still haven't found my berries, but I found these.
Let's face it, we're stranded. Look! Blueberries!
Oh my god.
A to dalej to samo.
Mama said I can be anything when I grew up, so I became a lamacorn.
Ha. Wlał to wodę. No nieźle.
Time for lunch, munch, munch. Time for a munch, crunch, crunch, munch, munch, crunch, crunch, munchy, munchy, crunchy, crunchy.
Rozwala mnie coś takiego.
Becky, get back here.
No. Get away from me, Mike.
Let me smash, please.
No, Mike. A car.
Let me, let me, let me.
No. No. No.
Touch tail.
No tail.
Please.
No.
Touch tail.
Rape.
Circle, circle, circle.
Stop circling me.
No, Becky. Is it because you're smashing Ben?
I'm not smashing Ben.
Fuck Ben. Ben is a hoe.
Ben is a nice man.
No.
Jakby ja nie kumam kontekstu, bo ja nie znam angielskiego aż tak.
How you like my grass? Bitches love grass.
Mike, that's my grass.
Także mnie to nie bawi, chyba że łażące gołąbie. Gołębka, tak, gołąbie. Gołębie.
What?
Aha, żaba. Szczęśliwa żaba. Albo i nie. Uciekaj, żaba lepiej. To jest akurat słodkie. I jak to się stało, że tak ten pies robi?
Oh my God.
Znowu ten typ.
Where are my berries?
A, okej, kolejny film. No to czekajcie, może znajdę jeszcze coś śmiesznego. No coś, okej. To trwa już 17 minut. Ale odcinek trwa 16, więc to raczej go obejrzymy i będę kończył.
After 1 hour of trying to put Adam to sleep. Adam, no.
Chociaż nie wiem, czy nie obejrzymy tego całego.
Come here.
O! Oła. On kierchnie się z kaptur, że mu się palą włosy. Jezus. Jakie dobrze, że mój kot tak nie robił. Jak to dobrze, że mój kot tak nie robił.
What are you doing?
Chodź tu. Tak, coś mi wpadło do oka. No to nieźle. Coś nie wyszło. Tutaj to chyba poleci coś i to nie wiem, nie wiem co, ale coś chyba... To coś przeczytałem, że tu coś może polecieć i zobaczmy. Chyba szyba. Chyba szyba poszła. Tak słyszałem. Zjedź. No nie, to akurat nie było śmieszne. A to jest.
O. Jej. Nikt nie ucierpiał. Poważny chłopiec. Dostał klockami na łeb, a tutaj to jest do śmiesznych zaliczane. Jezu, ała. A czekaj, to już nie było do serii filmów śmiesznych, tylko do serii filmów głupich. To jest ludzka głupota, żeby coś takiego robić. To nie jest śmieszne. Znaczy jest, ale to jest głupie. To normalny by tak zrobił. No powiedzcie, no wymieńcie mi chociaż jedną osobę, która normalny by tak zrobił. Normalny. Podkreślam, normalny. O Jezus, o Jezus. I tu chyba piecyk jest. To akurat jest klasyk, także to znam. Jezus. Nie, to już nie było kulturalne w ogóle. Może ci jeszcze wleci odcinek z mi się będzie chciało. Nie, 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 nie. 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 No nie, nie. O. Nic. Wow! Ale to było fajne. To było fajne. To już chyba nie będzie fajne. To będzie znowu ludzka głupota. No, oczywiście dostała na łeb. Chyba. Tutaj ktoś dostanie chyba, bo to poleci tak obrotowo. Ona dostanie. Jezus, nie. Nie. Jakby jest mnie ciężko rozśmieszyć, ale takie rzeczy po prostu rozwalają mnie. Najgorzej jest tak, jak wiesz, że nie możesz się zaśmiać, ale i jeszcze bardziej chce ci się śmiać. Jak wiesz, że nie możesz się zaśmiać. Ale tutaj to tak nagrywam bez niczego, że nie, że kurde, ej. Teraz mi przyszedł do głowy pomysł. Piszcie w komentarzu, czy chcielibyście odcinek, że jeżeli się zaśmieję, to jem cytrynę. Albo po prostu jakieś coś, co nie jest przyjemnego. Ty jem cytrynę, albo jakieś coś ostrego piję, jakiś sos, albo coś. Albo no po prostu, no coś nieprzyjemnego robię. Napiszcie w komentarzu, co mam zrobić i czy to zrobić. To ja wtedy wybiorę. Znaczy pewnie dużo tego nie będzie, ale no. Napiszcie po prostu. Oglądajmy dalej. Chociaż nie wrzucę tego całego, bo to już trwa 20 minut, też pewnie tą jedną kompilację obejrzymy i tyle. A, no strona. Dobra, no to czekajcie, bo z tym, o, tak.
Trzeba dać sobie teraz jeszcze rozdzielczość. No, oczywiście. Okej. Sorry, że tak długo to trwa, no ale cóż. Co jest? Coś jeszcze... O, tu jeszcze dół nie miałem. Czekajcie. O. Ja się z wami w tym odcinku żegnam. Subskrypcję i czerwona subskrypcja powinna stać się szara. Zalecam też do lajkowania. Znaczy, no, generalnie lajkujcie filmy. Miłego wieczoru wam życzę i siema.